Bardzo proszę, pani posłanko. Małgorzata Tracz, przepraszam, pani posłanko, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowne Przedstawicielki Komitetu Obywatelskiego. Polki i Polacy chcą zakończenia piekła kobiet. Piekła, które PiS zgotował kobietom, gdy pseudotrybunał Przyłębskiej wydał skandaliczny wyrok, który w praktyce zakazał aborcji w Polsce. Jutro byłaby jednak szansa na to, by wykonać pierwszy krok ku, ku normalności. Pierwszy krok, by wprowadzić europejskie standardy dotyczące przerywania ciąży w Polsce. Ale nie ma tutaj rozmowy z PiS-em i Konfederacją. To jest po prostu wołanie na próżni. Wy po prostu nienawidzicie kobiet. Chcecie, żeby te kobiety cierpiały. Nie docierają do was żadne logiczne argumenty. Nie dociera do was świetny projekt przygotowany przez Komitet Legalna Aborcja Bez Kompromisów. Przekonacie się w końcu o tym, że jedynym sposobem, by chronić Polki, jest dostęp do bezpiecznej, legalnej aborcji do dwunastego tygodnia ciąży i bez kompromisów.
Dziękuję bardzo.